Dzień dobry! Jak widać na załączonym obrazku, sklejona oskrzynia. Generalnie co? Kładziemy blat i przykręcamy i po temacie, nie? Nie. I swoją drogą do takiego ściskania takie ściski taśmowe się nie nadają. Za sabiutkie są. To się nadaje. O, szybko. Więc tak, jakby to miałoby być tylko z blatem, to wiercimy, przykręcamy i skręcamy. No i generalnie by było po temacie. Oskrzynia, jakieś frezowanie, pierdoły, tylko jest jedno małe ale. Będzie rozkładany. Także to jeszcze nie koniec.